Cześć, halo, siemano, na 1000 subów ten USP, łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz, no i trzeba mieć swój trading na swoim kanale na YouTubie. Zapraszam. Dobra, a dzisiaj sobie pogadamy stricte o naklejkach, jeżeli chodzi o eventy poprzednie, głównie Sztokholm, Antwerp, no i Paryż. No one są po prostu bez tła, są dosyć takie bliźniacze. No i teraz mamy Kopenhagę, która również jest bez tła, jest troszeczkę inna, ale no jednak bez tła. Dlatego sobie dzisiaj o nich pogadamy. Popatrzymy sobie na te ceny, zobaczymy sobie, jak bardzo to ostatnio spadło i czy to ma szansę odbić. Najpierw sobie zobaczymy ogólnie ceny naklejek holograficznych ze Sztokholmu, Antwerpu i Paryża. Jak to się zmieniało na przestrzeni 6 miesięcy. Bardzo mocne spadki, praktycznie o połowę. Rzeczy niektóre pospadały. Nawet taki Tylo, który się nie dostał na Kopenhagę, zleciał strasznie. Ogólnie teraz oni mają słabą, tak powiem, kondycję, więc na ten moment nawet bym obstawiał, że i na Szanghaju ich może nie być. Tutaj widzimy Mauza właściwie o połowę zleciał, bo z 200 na 98 aktualnie. Tutaj jest troszeczkę inna sytuacja, no bo jednak tej drużynki nie mamy, to znaczy drużynę mamy, ale logo jest zmienione, więc też widzimy, jak się zachowują naklejki, które się nie powtarzają na eventach, które już są, że tak powiem, zakończone, drużyn nie będzie, zbankrutowali albo się logo zmieniło. Widzimy, że 6 miesięcy temu mieliśmy 67, teraz mamy 60, więc ogólnie spadek bardzo mały. Po drodze było to nawet wyżej, więc tutaj widzimy, czym możemy się kierować, jeżeli chcemy sobie kupić naklejki. Copenhagen Flames tak samo, tej drużyny już nie będzie, bo oni zbankrutowali. No jak widzimy, cena też niewiele spadła, dosyć mało właściwie. Miała też swoje wzrosty, spadki. Teraz czekamy, mam nadzieję, na ten wzrost już niedługo. Entropiq, tutaj ta drużynka też się nie dostała. I jak widzimy, ten spadek nie jest taki mocny, bo to jest tam około 20%, że tak powiem. Virtus Pro, tutaj drużynka się dostała, naklejka jest dosyć spoko i mamy spadek prawie o połowę. Furia, też drużynka się dostała, naklejka jest jednak trochę inna i ta cena też aż tak bardzo nie ucierpiała przez to. Pain Gaming, no prawie, prawie na tym samym poziomie, oprócz tutaj tej górki, nie licząc. Cloud9, no dostało się. Ogólnie ten Cloud9 z Kopenhagi mi się nie podoba, wygląda słabo, przynajmniej jeżeli chodzi o holo, ale cena na tym ucierpiała też praktycznie o połowę. Monesy na przykład autograf z 160 na 100, troszeczkę mniejszy spadek. Outsiders, tutaj drużynka, której też już nie zobaczymy, była 73, teraz jest 60, spadek dosyć mały. Tutaj jest rekordzista z 210 na 60, po prostu Imperial bardzo mocno oberwał. Mam nadzieję, że się podniesie, bo trochę go kupiłem. Tutaj już Furia z Antwerpu. Antwerpowska trochę mocniej spadła, właściwie nie wiem dlaczego, może przez supply raczej nie, bo będzie raczej podobny. Może po prostu chodzi o to, jak dawno wyszedł ten event, a jak dawno Sztokholm. Może o ten rok różnicy chodzi. Nie wiem. 9Z tej naklejki nie mamy.
Cena tutaj nie wygląda tak źle, z 60 na 45, jeszcze nie jest tragicznie. VSM Holo, tutaj chyba był najdroższy autograf z Paryża. Tutaj on mocno oberwał z 170 na 62, nawet 70. Ropsik teraz ma taki sam autograf z tym serduszkiem, dlatego ta cena dosyć spadła, nawet trzykrotnie. <laughs> 150 na 50. Furia z Paryża, no taka każda furia jest inna, jednak jeżeli chodzi o ogólnie kształt naklejki jest taki sam, tylko efekt holo jest inny. No i tutaj też mocno spadło, też o ponad połowę. Mouse z Paryża tak samo mocnego nura zaliczył. Ogólnie wszystko, co byśmy sobie nie sprawdzili, nawet te, co się nie powtarzają, też pospadały. Te, co się powtarzają, to już całkiem spadły. Ale dobra, jeszcze zobaczymy sobie ogólnie indeksy, jak się zachowują w ciągu 3 miesięcy. Taki na przykład Sztokholm, no tutaj coś mieliśmy, jakieś wzrosty. No i ogólnie to cały czas sobie nurkuje. Tutaj też na razie nie widać, żeby nawet się chciało to jakoś odbijać. Rio też spada, mimo że event mamy teraz bez tła. No i Paryż tutaj też mocnego nura zaliczył. No głównie ze względu na swój supply, no i oczywiście na beztłowy event w Kopenhadze. Tu jeszcze mam takie oto liczby, jeżeli chodzi o naklejalność, to też nam się bardzo przyda. Te grafiki wziąłem z Discorda Johna, podlinkuję Wam w opisie. Jeżeli ktoś wie, gdzie mogę znaleźć oryginalne te tabele, kto je tworzy, no po prostu osobę odpowiedzialną za to, to może dać mi znać w komentarzu, bo ja osobiście szukałem, ale nie znalazłem. Więc tak, tutaj są autografy z Antwerpu Holo. Jak zobaczymy sobie przed tą zmianą, jak to wyglądało, przed zmianą, przed update'em. Mieliśmy po około 100, na przykład takiego Kadiana, 66, więc to w miarę tak równo wyglądało. No i od czasu wprowadzenia update'u mamy po prostu bardzo duży wzrost na tej naklejalności. Którą naklejkę byśmy nie zobaczyli, to naklejalność wzrosła praktycznie 2 razy na każdej. Teraz oczywiście mamy lekkie spadki, no ale co już tam się ponaklejało, no to się ponaklejało. Teraz mniej więcej liczby są podobne lub gdzieniegdzie czasami trochę większe niż to, co mieliśmy tutaj na przełomie stycznia i lutego. No bo ogólnie, o ile dobrze pamiętam, ten update mieliśmy jakoś na początku lutego, więc tutaj są takie połowiczne dane już z wzrostem naklejalności. Tutaj mamy jeszcze na starych zasadach. Jak widzimy, niektóre naklejki na podobnych poziomach, niektóre są większe, tu mamy 46, tu mamy 100, ale ogólnie naklejalność wzrosła. Dostaliśmy też trochę nowych skinów, jeżeli chodzi o skrzynię kilowat. Tutaj chyba mamy takie całkowite liczby, to ile się nakleiło, więc widzimy, że najwięcej na przykład taki Twist się nakleja oraz Nico i bardzo ciekawe, Rox jest jedną też z bardziej naklejanych naklejek.
A jak wiemy, jest on najdroższy, bo kosztuje teraz około 700 RMB. Tutaj mamy naklejki drużynowe, tutaj mamy całościowe ilości naklejen. Jak widzimy, najbardziej naklejaną naklejką holo jest Furia oraz Navi, praktycznie łeb w łeb idą. A tutaj mamy takie bardziej dokładne dane, jak to się zmieniało z miesiąca na miesiąc. Tutaj jeszcze przed tą zmianą, na przykład taka Furia 1600, w trakcie zmiany 2000 oraz teraz 4500 tysiąca. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. Copenhagen Flames troszkę tutaj spadło. Nie wiem, skąd aż taka zmiana, może to jest jakiś błąd w danych. Tutaj też to zera, to raczej będą błędy. No ale ogólnie co chcę Wam przekazać, no to to, że po prostu te naklejalności są wysokie i one urosły i na razie zatrzymują się na tym wyższym poziomie, niż to było przed tą aktualizacją z możliwością naklejania 5 naklejek i w dowolnych pozycjach. Ale jak sobie zobaczymy ceny, na przykład tutaj mieliśmy, no tu mieliśmy ten styczeń, taki Tylo był po 180, teraz mamy go po 127, a tych Tylo nam bardzo dużo z rynku ubyło. Nie wiemy, ile się otworzyło, podejrzewam, że raczej mniej niż się nakleiło, ale jak sobie zobaczymy też na kapsułkę, no to tak samo, tutaj mamy styczeń, luty była po 26,7, teraz mamy ją po niecałe 18. I co Wam chcę przez to powiedzieć? No to to, że ceny ogólnie mocno pospadały, a tak, liczba kapsuł nam się zmniejszyła, na pewno, no bo na pewno ludzie otwierają, teraz jest tanio, więc jeszcze więcej pewnie tego otwierają. Liczba naklejek też nam się zmniejszyła, no bo możemy robić różne crafty, dużo naklejek zostało nalepionych, no dużo ludzi teraz klei różne tam crafty z tymi naklejkami, cały czas tych naklejek ubywa więcej i więcej. Jak sobie zestawimy to, że naklejek i kapsuł mamy mniej niż na przykład w takim styczniu, a cena spadła o kilkadziesiąt procent w porównaniu do tego stycznia, to coś nam tutaj się, że tak powiem, nie klei. I osobiście wydaje mi się, że ta odbitka przyjdzie. W końcu ludzie przestaną się wyprzedawać z tego, no bo cena raczej nie może w nieskończoność spadać. Wtedy też być może dotrze do niektórych osób, że ten supply się robi powoli mały, przynajmniej na Sztokholmie, jeżeli chodzi o kapsułki. Na Antwerpie nadal jest tego dosyć sporo, jednak też już raczej nie aż tak dużo. Na Paryż sobie musimy poczekać, no ale Paryż też ma bardzo dużą naklejalność, tam po prostu dziesiątki tysięcy miesięcznie się nakleja, więc to też może się niedługo zmienić. No więc jakbym to podsumował, wydaje mi się, że mam nadzieję, że jesteśmy blisko tej odbitki. Zobaczymy, teraz cały czas jeszcze czekamy na promocję na Kopenhadze, ale wydaje mi się, że ona już raczej dużo nie zmieni w tych cenach. Może jeszcze tam kilka procent, może do 10 to spadnie, a potem mam nadzieję, że niektórzy się obudzą i jednak pójdą w te starsze eventy. No i wtedy możemy zobaczyć bardzo fajne wzrosty. Ja na to liczę. No już aktualnie skończyłem dokupować, bo mi się finanse dosyć wyczerpały. Zostawiłem sobie tylko na Steamie, na Kopenhagę. Co już tutaj chciałem kupić z poprzednich eventów, to już kupiłem. Możecie dać znać, co wy o tym sądzicie, czy te ceny odbiją, czy jeszcze spadną. Dzięki ci za uwagę. Zapraszam na Twittera, link w opisie i siemanko.